I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stairs, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. Wanna get low.
Dobra, wyszłam sobie chwilę na dwór, bo pranie się pierze, młody śpi, podłoga schnie, więc korzystając z okazji i chwili ciszy, stwierdziłam, że wyjdę sobie na dwór. Oczywiście kurtka, czapka, bo słońce razi. Fajnie, przyjemnie. Prania trochę jest, ale wiecie co, przesunę się, bo chyba, żeby mnie dobrze było słychać, ale ma iść od jutra deszcze, więc stwierdziłam, że dzisiaj to będzie dobry dzień, żeby wyprać kurtki, znaczy się odświeżyć je, um, narzuta i tak dalej, bo jak tego nie zrobię dzisiaj, zostawię to na sobotę, to jak zacznie lać, a przez kilka dni ma być właśnie na minusie i padać deszcz chyba przez cztery dni u nas, no to wiecie, zawalę się praniem i w ogóle, więc stwierdziłam, że zrobię to dzisiaj. No i wiecie co, chyba sobie patrzę na tych Lux Brylach, może coś bym sobie zamówiła, bo te moje już są podrapane. W sumie dawno ich nie kupowałam, chyba z dwa lata temu. A jak się użytkuje, to jednak te okulary się rysują. O, moje dzieci często je nosiły też. Plan na dzisiaj? Nie mam żadnego. A, yy, młody jak wyjdzie na dwór, to wystawię sobie swój rower, chcę go umyć i pojadę na taki <laughs> mini przegląd rowerowy. W sensie kierownicę trzeba ustawić. Tam jakiś śrubokręt jest podobno płaski i no to w serwi- tam gdzie rowery są, oni to mi to zrobią i ustawić przerzutki, więc yy, taki mam plan. Pojadę na nim. I nowe zapięcie muszę sobie kupić, bo nie wiem, gdzie mam kluczyk. No. No, przy okazji się troszeczkę poruszam. Fajnie. Już brakowało mi tego roweru, więc pora na sezon rowerowy rozpocząć. Przywiozłam swoją kurteczkę panterkową. Tą czarną cienką swoją wyprałam, bo jednak wiecie, podkład i tak dalej, to trzeba, trzeba często prać, bo jak się długo nie pierze i ma się odbity podkład, to on potem nie chce zejść, moi drodzy. Przynajmniej ja tak miałam. Chociaż ja nigdy nie lubiłam kołnierzy brudnych w podkładzie. Widziałam kiedyś tak dziewczyny chodziły.
Wymalowane i w ogóle rzęsy, usta, a tutaj takie czarne, o matko, czarne, od podkładu brązowe. Ja zawsze zakładałam apaszki tak, żeby nie było widać tego tutaj, nie, żeby się nie brudziło. A jak się brudziło, to to prać trzeba często. Kwiatki, te y, śliwka zaczęła kwitnąć, więc niedługo zacznie pachnieć. Już ma białe pączki. Chociaż nie, nie no taką czuć wiosnę. Mam nadzieję, że nie słychać, bo nie mam mikrofonu. Mam nadzieję, że w poniedziałek zadzwoni do mnie krawcowa i będzie gotowa ta firanka, bo to dziwnie wygląda. Jedna jest, drugiej nie ma. I te moje sukienki. Dwie sukienki i jedna, jeden taki topik. Więc zobaczymy, ile kasy za to będzie chciała. No, a w sobotę sobie wystawię ozdoby wielkanocne. Znaczy się na razie wystawię te, co mam w domu, czyli te z Sinsaya. Mm. I nie wiem, czy tamte będę jeszcze wystawiać, bo jakoś tak już jest późno, zaraz święta, dwa tygodnie do świąt, oczywiście nie mam żadnych y, ozdób, tych kupio- zakupów zrobionych. Może sobie dzisiaj zrobię listę zakupów, albo jutro, nie wiem, ale jest ciepło. I muszę zamówić w tym roku, po świętach może zamówię sobie, albo przed świętami zobaczymy, leżak z parasolką. W tamtym roku miałam i nie zamówiłam, ale w tym roku zamawiam, mam w koszyku. On ma wszytą poduszkę yy, i ma parasol, taki, taką parasolkę, chociaż szkoda, że nie ma yy, pozycji takiej na płasko, bo są niektóre, że można na płasko, to wtedy możecie się przewrócić na brzucho, a ten taki nie ma, jest lekko taki, wiecie, te plecy ma bardziej takie wygięte, no więc mm, szkoda, no ale tamte nie mają parasolki z kolei. A tak to mogę sobie poleżeć i zasłonić twarz. Bo do czapki też się muszę przyzwyczaić, bo już mnie uciskało tutaj, tu mnie uciska. Mimo że jest luźno, to tu mnie uciska, po prostu muszę się przyzwyczaić. A jak się przyzwyczaję, to już mnie nie będzie uciskać. I wczoraj cały dzień chodziłam, no ale te okulary muszę koniecznie. No, bo aż ciężko się jeździ w samochodzie. A moje, no, tragedia. Więc dobra, kończę i popatrzę sobie, co tam e, u nich słychać w sklepie. No.
Wanna get low. I wanna go down, stay kissing your feet and you make me crazy. Ooh, I wanna go down, stay kissing your feet and you make me crazy.
Udało się wyjść. Mówię szybko, bo pewnie wieje wiatr. E, właściwie to nie wiem, czy oni tam podkręcą mi tą kierownicę. Zaraz muszę zadzwonić, żebym nie wyszła na jakiegoś głupka. Kazał mi tam jechać, ale czy tam tak robią? Nie wiem, jest pięknie. Umyłam trochę moją limuzynę. <laughs> Yy, mam nadzieję, że oni to robią tam. Byłem przez ten czas sobie poleciała kupić nowe zapięcie, bo tutaj mam, ale nie wiem, gdzie mam kluczyk. Ale jest fajnie. Super. I jakie niebo. Piękne. I rower. <laughs> Śmiałam się, wycierając ją z kurzu jego, ją. Mówię do tego roweru, cześć baby, tęskniłaś. <laughs> No. Mało powietrza mam co prawda z tyłu, bo coś pompka słaba. No ale dobra, może, mam nadzieję, że to zrobią mi tam.
Right before I go, that's the time that I'm gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you, baby. Ooh. I want you to make me uncomfortable. Wow.
Typowa baba, powiem wam, no czosnek i masło, ale jest i Pepco. No więc zabieram się za robotę, tylko odjadę do domu i zrobimy obiad. A co kupiłam, to zaraz wam pokażę w domu. Dotarłam, dom wariatów, istny dom wariatów u mnie. <laughs> Czekajcie, to nie, Biedronka już nieważna. Co kupiłam w Pepco? Torbę na pewno kupiłam. Kupiłam skarpetki, bo u nas jest cały czas debet, dychę. Pięć par. Wydaje mi się, że będą spoko. Sobie wzięłam też skarpetki białe, bo muszę powyrzucać, bo jednak no jak się chodzi, to później się nie dopierają. No to wiadomo, o co chodzi. Dycha. Uuu, też pięć par. Super, no. No i tutaj mamy tak. Coś takiego. Trzeba to poobcinać. Yy, tak, duże, bo tamte mu się wpijają. Takie dinusie. O, to fajne nawet. I to kosztowało dwanaście ziko. Paragon. Baterie wzięłam. Takie, chociaż wiecie, one są tanie, więc też i G dużo, G warte. <laughs> Piątek, piątek, nie było innych, a potrzebne baterie, yy, potrzebne. Te i te, niestety. Zabawki grające, no, wiadomo o co chodzi. No i to kupiłam, bo mówiłam wam, że te doniczka mi nie pasuje na oknie, tylko nie wiem, czy nie za duże. No więc wzięłam dwie takie same. Jeju, jaki bałagan. Matko, jaki bałagan. O nie, okruchy. Dobra, nieważne. Dwie takie same, ceramiczne, dość duże te doniczki, po piętnaście złotych. Mam nadzieję, że będą spoko wyglądały, bo bardzo ładne. No. I one mi się śniły, więc <laughs> Jeszcze zapięcie jest przy rowerze. Poczekajcie, bo muszę tu poprawić. Już tu mi tu Oskar grzebał. Już mi tu Oskar, Oskar grzebał. Okej. I, I te doniczki były u nas Pepco. Tak samo e, te twarze małe. No bo tutaj to mi absolutnie się nie podoba, ta doniczka. Psuje mi tu wszystko. Ta okej, obskrobany nos. E, ten router musi tu kurczę teraz stać. Takiego kwiatka nie było. Tutaj coś mi zdycha, nie wiem, albo się obudzi, albo wsadzę innego. No i ta w ogóle mi tu nie pasuje, więc tamte dwie będą tu stać. Nie, spokojnie tu wejdą. I te kwiatki, które, które tutaj są, przesadzę do tamtych większych y, doniczek i będzie ładniej. Tylko co tutaj z tym routerem zrobić? No nieładnie to wygląda, nie lubię takich kabli, no ale internet i tutaj jest właśnie przy, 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 no przebite, no wiecie, jak tam zakładaję ten internet, więc tu musi być, yy, nie, nie ma wyjścia. No, ładny ten kwiatek. Żałuję, że nie kupiłam wcześniej, takie pszczółki były. No to właśnie tak czasami mam, że nie kupię, a potem żałuję. I koralik u mnie jest, no więc zaraz za to się zabiorę, ale teraz robimy obiad.
The only thing I need tonight, you're gonna give it to me right. Give me everything that you got to give. Baby, show me the light. Wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy.
Grunt to mieć sprzęt, co nie? <laughs> Mam gdzieś swój, ale nie wiem gdzie, więc nie mam czasu, zaraz korki się zaczynają, więc damy radę tym też. I będzie pięknie teraz.
Yeah, yeah. Now I wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy. Wanna get low, wanna get low, low, low. I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down.
Powiem Wam, że aż ciężko w to uwierzyć, że na minusie będzie. Mhm. Znaczy wiecie, w ciągu yy, nocy, bo w ciągu dnia ma być na plusie chyba z sześć, no ale dzisiaj było dwadzieścia. Ja mleko, gotuję kaszę i w takim futrzaku, ale byłam na dworzu. Bo mały tak się awanturował, a Nikola miała korki, więc wyszłam z nim i tak chodzę chwilę z nim. Najlepsze jest to, że go wzięłam ze sznurka i musiał mi spaść. Nie, nie wiem, zobaczcie. Znaczy ze z suszarki.
Moje dziecko dzisiaj zastrajkowało i tyle razy to się wybrudziło, to jest po prostu... Trzy razy go przebierałam. Czysta, sucha pralka. Pusta. Nie było nic. No. Nie było. Nie było przez chwilę. Zjadłam te ciastka. Dwa w sumie. Powiem wam, że to, to w ogóle... Nigdy więcej tego nie kupię, bo to marne, jak nie wiem co. Czekajcie, muszę tak skręcać. Bo zaraz będą nieświeże. No i powiem wam, że... Dobra. Powiem wam, że... Że przesadziłam kwiatuszki. Muszę umyć tylko tą doniczkę oczywiście lepiej, ale to już na spokojnie w domu. Yy, z tego pyłu, kurzu. Chociaż one były czyste, no ale jeszcze obsikałam. W domu umyję jeszcze raz tą doniczkę, tak w tych wrąbkach. Kurczę, no. No ciężko tak będzie trochę to. Ale jak się ubrudzi w domu. Yy, I yy, niedługo będzie haul z Lux Bryle. <laughs> Nie mogłam się zdecydować. Ja tam jak wchodzę, dawno nie wchodziłam. Jak tam wchodzę, to po prostu się nie mogę zdecydować. I chyba cztery pary. Mhm. Dwie, trzy z, z starej kolekcji i dwie z nowej. Po prostu ja wszystkie je potrzebuję. No te mają inny kształt, te są takie brązowe, to tak wiecie, jeszcze nie jestem pewna, czy... Mm, czy, no, no nie wiem, no bo może ja czasami lubię, jak mi oczu nie widać. Yy. Co zrobić? Co zrobić? Poczekajcie, muszę się napić wody, bo jesteście o, o, o mój bidon. Um, Oskar wziął pistolet na wodę. Obsikał mi okno. Tam też już mam wycałowane, wyczołowane okno. Mhm. Aktualnie wyszedł na dwór. Ja mam wrażenie, że u mnie cały czas są brudne okna. Dziewczyny, czy u Was też są brudne okna? Taka słaba perspektywa, ale muszę pochować te zeszyty, bo Nikola wyszła też, więc ona pochodzi trochę z nim. Ja już nie mam siły dzisiaj. Ja nie mam siły. Nie wiem, no serio, no przecież dopiero myłam. Non stop, non stop. U mnie tu pralka jest cały czas pełna i okna cały czas są brudne. Ja tylko krzyczę, nie dotykaj okna, nie dotykaj okna, nie dotykaj ściany, dopiero była malowana. Była, a już na niej było, był ketchup i był sok z aronii, taki domowy. Aż dobrze zauważyłam i nie zdążyło się wchłonąć i wytarłam i nie ma tej plamy, ale
No, po co malujecie? Po co malujesz, człowieku? Dobra, postawię was tu i zaraz będę kończyć. Zaraz będę kończyć kolację. Dzisiaj w sumie obiad i kolacja jeszcze. To samo, mam makaron z krewetkami, dzisiaj post to w sumie nawet nic nie mam takiego. Chyba ten, coś z łososia mam. Ale czekajcie, ile tam było? Dwie, bo już za rzadko, żebym nie zrobiła. Dobra. I zaraz wychodzę na dwór. Pięć. I pozbierać muszę pranie. Okej. Tylko ugotuję kaszę, niech się, wiecie, on dzisiaj dużo biegał, wstał bardzo wcześnie i poszedł o dwunastej wstał, już był po drzemce. Tak? Czy przed dwunastą, więc on już jest teraz wyhasany, po prostu już jest zmęczony i pewnie niedługo mi padnie, już jest pół do siódmej. Jaki długi dzień. No, w przyszłym tygodniu jest niedziela palmowa, na szczęście palemkę mamy, bo Nikola była na warsztatach y, jakiś tam i robili tam palemki, no więc no więc nie muszę kupować. I co? Będę się żegnać z wami. No, trzeba wyjąć te ozdoby wielkanocne. Powoli. O, to trzeba iść powiesić. No, w sensie wiecie, co to jest. Zmora dzieci. Niektórych oczywiście, bo niektórym to wchodzi bardzo szybko, niektórym wchodzi i wychodzi, niektórym wolniej wchodzi. No, no ale wiecie, no ułamki mamy, więc to jest podstawa właśnie. Kazałam jej sobie przypomnieć przed korkami, żeby wiecie, bo miała przypomniane, no bo tam jest wszystko oparte na mnożeniu, no i też na dzieleniu. No dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Czy pójdę pobiegać? Z jednej strony bym, no, no bym poszła, a z drugiej strony nie chce mi się, lenistwo mi opętało. Ale wiem, że to wiecie, takie krótkotrwałe. A potem jak dam czadu, to będę biegać jak szalona codziennie. <laughs> Ja wiem, że tak potrafię. No więc, a co tam? Co? Już idę! To żegnam się, już mnie wołają.
Kissing your feet and you make me crazy. Yeah. Tell